Podobno trwa debata, czy przełaj to się bardziej nadaje pod olimpiadę zimową czy letnią. Nie wiem, no dla mnie jazda na rowerze traci jakikolwiek sens tak powyżej mniej więcej 10 cm śniegu, który zalega na trasie. No rower lepiej sobie radzi bez śniegu niż w śniegu. W przeciwieństwie do nart na przykład. Narty lepiej sobie radzą, jak jest śnieg, niż jak go nie ma. Tak samo łyżwy lepiej sobie radzą, jak jest lód, niż na wodzie. Ale nie wiem, może jestem cienki. Może ktoś tam lubi fatbike'iem albo jakimś MTB na grubych oponach sobie pojeździć po śniegu, ale to chyba raczej dla fanu niż dla treningu. Ale piszcie swoje opinie, czy przełaj powinien być bardziej dyscypliną letnią czy zimową. Piszcie w komentarzach. Dwa najlepsze uzasadnienia dostaną kalendarze z Luxy. Luxa wypuściła kalendarze na nowy rok z pięknymi ujęciami z tras kolarskich, więc dwa takie kalendarze są do zdobycia. Piszcie swoje opinie. Wpadł do mnie też nowy produkt do przetestowania. Produkt od NanoWax. Wosk stały na warunki zimne. Jest trochę zimno. Na szczęście ten śnieg, który był, stopił się i można pojeździć. Ale będę testował niedługo wosk stały na warunki zimne od NanoWax. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Nie wiem, czy będę w stanie przetestować to na jakimś wyścigu, bo niestety jeżeli chodzi o wyścigi, to mocna posucha ostatnio. Jechałem sobie na Mistrzostwa Warszawy i to było akurat tego dnia, kiedy spadły te ogromne ilości śniegu, więc wyjechałem samochodem, nie dało się jechać samochodem. Jechałem 60 na godzinę, ślizgałem się, jazda 200 km do miejsca wyścigu nie miała kompletnie sensu, nie mówiąc już o samym ściganiu na miejscu, więc dałem sobie spokój. Przesiedziałem ten okres śniegowy pod śniegiem na Zwifcie w nudzie niesamowitej, więc cieszę się, że dzisiaj można wyjść i pojeździć i cieszę się każdą chwilą z tego przebywania na zewnątrz.
Bardzo żałuję, że nie udało się ostatnio zaliczyć wyścigów przełajowych, bo nie było okazji do przetestowania formy, a forma od ostatnich wyścigów bardzo mi skoczyła na plus. Podobno. Tak mówi Zwift, tak mówi Strava. Dzieje się tak nie tyle ze względu na trening, co ze względu na takie ćwiczenia oddechowe, które robię, które dają niesamowicie fajny efekt, jeżeli chodzi o ogólne samopoczucie, ale też jeżeli chodzi o formę i adaptację do wyższego poziomu dwutlenku węgla w organizmie. Bardzo fajna sprawa, będę o tym opowiadał więcej. Na razie jest to w fazie eksperymentu, testu i tak jak mówię, cyferki na Zwifcie głupieją i pokazują niesamowity przyrost formy, ale no nie ma okazji za bardzo jak przetestować tego w terenie. Może się uda zaliczyć jakiś wyścig, to powiem wam więcej. Sezon przełajowy jeszcze trwa, ale no jest tak o. Frameset. Frameset na razie stary, zielony. Jedzie do mnie nowy frameset, ale jedzie jakoś tak długo. Mam nadzieję, że do wiosny dojedzie i będzie na czym pojeździć na tych wyścigach gravelowych, bo wyścigi gravelowe też planuję jakieś tam zaliczyć w tym ciepłym sezonie. Na razie jeszcze frameset nie dojechał, miał już być i miałem wam poopowiadać o tym framesecie, ale wyszło jak wyszło. No, jakoś pod górkę, a jeżeli pod górkę, to znaczy, że na szczyt, <laughs> więc myślę, że będzie dobrze niedługo. I cóż, tyle na dzisiaj, krótka aktualizacja. Piszcie swoje komentarze, za które będą kalendarze. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!